Porządny! Szanowni Państwo, 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, zespół Uwaga na Jeże, ich wspaniały, wspaniały koncert zakończony jakże legendarnym utworem Jump. Wielkie brawa jeszcze, jeszcze raz dla nich! Szanowni Państwo, 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Niesamowite emocje, niesamowita muzyka, niesamowite koncerty, które nam dzisiaj towarzyszyły. I moi kochani, wybiła niedługo i w zasadzie już za 5 minut wybije godzina 20 i zrobimy tutaj światełko do nieba. Ale jeszcze zanim to nastąpi, ja chciałbym zaprosić tutaj panią Agnieszkę Kapek. Zapraszam bardzo, bardzo gorąco. Szanowni Państwo, jeszcze pozwolę sobie wyczytać sponsorów, bez których dzisiejsza impreza nie mogłaby się odbyć. Pan Ryszard Kliś, firma Lobo, właściciele cukierni Strusinianka, pan Zbigniew Sroka, firma Abar, państwo Sabina i Grzegorz Nowak, właściciele plantacji borówki amerykańskiej Big Blue, pan Albert Dziaduła, właściciel firmy Albert i pan Paweł Gajdur. Dziękujemy również wszystkim artystom, którzy wystąpili na scenie. Dziękujemy wszystkim artystom, którzy wystąpili w kinie w Wojniczu. Dziękujemy Jarkowi Bujakowi, dziękujemy Remikowi Siudakowi, Radkowi Jawornikowi, dziękujemy wolontariuszom, bo to tak naprawdę dzięki nim te pieniądze na ten specjalistyczny sprzęt udało się dzisiaj zebrać. A padła rekordowa kwota z tego, co pani Agnieszka mi tutaj powiedziała. W tamtym roku jaka kwota była zebrana, pani Agnieszko?
Ponad 24 tysiące zebraliśmy w zeszłym roku i to było bardzo, bardzo dużo.
Czyli 24 tysiące, około ponad 24 tysiące złotych było zebrane w tamtym roku. Dobrze, czy zdradzi nam pani, ile udało się zebrać dzisiaj?
Jestem cały czas w kontakcie ze sztabem i w tej chwili właśnie przyszła do mnie informacja po podliczeniu ostatniej puszki. I szanowni państwo, w tym roku naprawdę to jest rekord. Padło, zebraliśmy razem 36 481 zł i jeszcze troszkę waluty obcej, ale to już przeliczymy według kursu. Także serdecznie Państwu dziękuję za tak wielkie serca. Jak zwykle Wojnicz zagrał mocno, w tym roku najmocniej, bo mamy ponad 11 tysięcy więcej zebranych pieniążków do puszek i naprawdę jest to bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że te towarzyszące tej okoliczności, temu finałowi wszystkie, mogę sobie, tak? <laughs> Wszystkie koncerty, te wydarzenia, które się wydarzyły w GOK-u, podobały się Państwu, bo ja przypomnę, zaczęliśmy od tego, że zagrała w GOK-u Kapela Świętego Idziego pod kierownictwem Tadeusza Malika. Bardzo się podobała po brawach, prawda, oceniam. Potem zaśpiewała nam Oliwia Bańbor, tutaj z okolicy Wojnicza, ze szkoły podstawowej, utalentowana młoda dziewczyna. Następnie, kto tam był? Bo spektakl teatralny, fantastyczni, grupa teatralna fantastycznie przedstawiła nam Tygrysa w wannie, a potem przenieśliśmy się tutaj na płytę Wojnickiego Rynku i oto tutaj zaczęli państw Jaszczur Band. To tak, Jaszczur i Big Band. Następnie był The Pikes i na sam koniec uwaga na Jeże. Dziękuję Państwu serdecznie za tą obecność, za te wielkie serca. Cieszę się, że razem z Gokiem mogliśmy taką imprezę tutaj dla Państwa przeprowadzić i że Państwo byli tutaj dla WOŚP-u, bo to jest ta, prawda, główny cel tych wszystkich wydarzeń to właśnie była zbiórka do puszek i te nasze czerwone serduszka, którymi wszyscy jesteśmy tutaj ładnie opatrzeni. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, szanowni państwo. Ponad 10 tysięcy złotych więcej niż w tamtym roku. To jest naprawdę coś wspaniałego. I co teraz robimy? Światełko, tak? Dobrze, w takim razie, szanowni państwo, ja bym miał jedną prośbę, może się nam uda to zrobić, bo jest nas po prostu tutaj na tyle. Zróbmy takie tutaj serce z osób, dobra? Zrobimy serce i każdy odpali zimne ognie. I ja już z tego miejsca zapraszam na scenę wszystkich, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszego wydarzenia. Zapraszam pana Jarka, pana Remika, pana Radka Jawornika. Zapraszam wykonawców, którzy tutaj dzisiaj na scenie występowali tutaj do nas, bo my na scenie też puścimy światełko, ale szanowni państwo, ułóżmy się w serce. Proponowałbym, żeby przejść tam za samochód, żeby po prostu samochód był w środku, dobrze? Bo jest nas tutaj dużo, więc może uda nam się to zrobić, może ktoś to tam skoordynuje, może pani Magdalena Sakowska, może to skoordynuje to serce.
Pani Lidia Jarońska, kierownik internatu, tutaj też odpowiedzialna za imprezę na Wojnickim Rynku. Bardzo proszę do serca tam młodzież przysposobić. My tutaj się ustawimy też na scenie. Może poprosimy na scenę też wolontariuszy. Dziewczynki, zapraszam tutaj na scenę, chodźcie.
Szanowni Państwo,